Cześć, witam się ponownie. Dziś zapraszam Was na filmik o tanich i dobrych kosmetykach. Tutaj miałam mały problem, ponieważ ciężko jest zdefiniować, co jest tanie. Dla kogoś jednego tani kosmetyk jest poniżej stu złotych, dla kogoś innego jest to poniżej dwudziestu złotych. Ja sobie przyjęłam taką zasadę, że to będzie coś poniżej pięćdziesięciu złotych, ale wyszło mi na szczęście taniej, chyba najdroższy jest około trzydziestu kilku, więc wydaje mi się, że mogę Was zadowolić takim wyborem kosmetyków. Jest tego dosyć dużo, więc od razu przechodzę do rzeczy. Zacznę od produktu do twarzy, który jest dość kontrowersyjny. To jest produkt, który się lubi lub którego się nie lubi. To jest krem B B z Garniera. To jest akurat wersja dla takiej skóry mieszanej i tłustej. I ten lubię najbardziej ze wszystkich kremów B B. Próbowałam wszystkie. Próbowałam ten krem dla skóry suchej, dla skóry wrażliwej, który był beznadziejny, jedyny, który mi się nie podobał, nie, który mi nie podpasował. Najbardziej lubię jednak ten, z tym, że ja go nie nazywam kremem B B, to jest po prostu zwykły krem koloryzujący, nie uważam, że to jest jakiś typowy krem B B, nie można go porównać do kremów B B azjatyckich, ale mimo wszystko ja bardzo lubię efekt, jaki na mojej skórze zostawia, ładnie zakrywa to, co ma zakrywać, tak delikatnie, wyrównuje koloryt skóry, skóra wydaje się świeża, całkiem przyzwoicie, przyjemnie pachnie, więc ja go bardzo lubię i on kosztuje według mojej ściągi około trzydziestu złotych. Te ceny wzięłam głównie z wizażu, z K W C, więc może, mogą się troszeczkę od siebie różnić, ale na mnie sprawdza się bardzo dobrze i wydaje mi się, że mogę go Wam polecić w tej kategorii, jak najbardziej powinnam go uwzględnić. Kolejny podkład to jest podkład, który mam też teraz na twarzy, o którym też Wam wspominałam wielokrotnie. To jest Mehron Celebre H D Pro, odcień ten akurat to jest Light cztery. I ja go kupuję przez internet, podam Wam na dole stronę. I on kosztuje około dziesięć dolarów, dziesięć trzydzieści osiem dokładnie. Więc to jest ten najdroższy kosmetyk, który mam wam do pokazania, ale jest on zdecydowanie wart tej ceny. Ja go uwielbiam, sprawdza się bardzo dobrze. Może trzeba skórę przygotować. Teraz mam trochę problemy, ponieważ zaczęłam używać Effaclaru Duo, więc trochę mi skórę przesusza na czole. Więc tutaj może nie wygląda to idealnie, ale gdy miałam, normalnie używałam kremów nawilżających, dobrze nawilżałam swoją skórę, używałam serum, to nie miałam, aż tak, aż tak nie było, nie był ten podkład widoczny na skórze. I ostatnio go używam z pomocą Beauty Blendera, na mokro po prostu wklepuję i wygląda wspaniale. Więc bardzo go Wam polecam, z tym, że to jest ten problem, że trzeba go zamówić przez internet. Jeżeli chodzi o korektor, polecam Wam bardzo Maybelline Instant Age Rewind. I to jest, ja mam kolor, który ma numer dziesięć, Fair Clair. I to jest wspaniały korektor. Użyłam go dosyć dużo, więcej niż połowę zużyłam. Pewnie używałabym go dalej, gdyby nie korektor z Maca, który jest, który jest lepszy, który Lepiej kryje, lepiej się utrzymuje przez cały dzień, ale mimo wszystko ten jest też bardzo dobry. Przypudrowany, utrwalony jakimś sypkim pudrem transparentnym, na przykład, sprawdza się bardzo dobrze. Jedyny minus to jest to, że ten aplikator po jakimś czasie to wygląda już bardzo paskudnie i no myślę, że jest to siedlisko bakterii, mm, więc to jest jedyny mały minus. Nie wiem, czy można go jakoś tutaj roz, rozkręcić, coś, żeby może jakoś inaczej wydobywać ten produkt, ale oprócz tego wspaniały produkt, dobrze niweluje cienie pod oczami, może nie jakiś taki, nie wiem, jak się sprawdzi przy cieniach takich bardzo ciemnych, bardzo widocznych. Przy moich wygląda bardzo dobrze, dobrze je niweluje i utrzymuje się przypudrowany, utrwalony wystarczająco długo, żeby mogła go tutaj uwzględnić. Jego cena to jest również trzydzieści złotych. Przechodzimy do różu. Ja Wam bardzo polecam róż z firmy Everyday Minerals. To jest taka mała próbka, która mi bardzo długo e, służy. Pokażę Wam może kolor, no na kredce jest bardzo widoczny. A tak, tak wygląda na dłoni. Wspaniały produkt, naprawdę ładnie wygląda na skórze, ładnie ją rozświetla, długo się utrzymuje. Jedyny minus, przynajmniej przy takiej małej próbce, to to, że ciężko jest go nabrać, muszę go na dłoń wysypywać i potem nabierać stąd pędzlem. I on się waha cenowo. Za opakowanie takie to jest zero i trzy dziesiąte grama, tutaj płacimy sześć dwadzieścia. Za opakowanie, które ma jeden i siedem dziesiątych grama, płacimy dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt i to jest moim zdaniem najlepsza opcja. I za opakowanie, które ma cztery i osiem dziesiątych grama, płacimy czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt, ale nie wiem, jak długo musiałabym go używać, żeby go zużyć, więc ta pojemność jeden i siedem jest w tej granicy cenowej poniżej trzydziestu, więc to Wam najbardziej polecam, wydaje mi się. Szczególnie, że wiecie, róże możemy czasami zmieniać, czasami nam się znudzi, więc lepiej nie przesadzać za bardzo z jego ilością, chyba że naprawdę bardzo go lubimy, wiemy, że będziemy używały przez y, lata. Jeżeli chodzi o makijaż oczu, mam jedną kredkę, to jest kredka z Max Factor Natural Glaze, to jest kredka Kohl, już też Wam narysuję kreskę. Wspaniała kredka do zaznaczania linii wodnej. Już Wam używałam jej w filmikach wielokrotnie, często pytacie, gdzie ją kupuję. W Rossmannie najczęściej. Nie miałam problemu nigdy z jej znalezieniem. Ta kredka kosztuje według mojej ściągi dwadzieścia dwa złote albo w okolicach dwudziestu dwóch złotych. Jest wspaniała, ma taki idealny kolor, taki lekko wpadający w róż, ale niezbyt chłodny i wygląda wspaniale na linii wodnej. O wiele lepiej niż biała kredka, o wiele lepiej niż na przykład kredka z M A C, o wiele lepiej niż kredka z firmy Stila, którą też miałam i ona była tak różowa, że po prostu wyglądałam okropnie, nie do mojego typu skóry, nie do mojego koloru skóry zupełnie. To Wam bardzo polecam, myślę, że jest to bardzo dobry wydatek, jest do tego bardzo wydajne. Moją mam naprawdę długo. Już nie wiem, czy nie powinnam jej zacząć szybko wykańczać, bo już pewnie data ważności pomału... A nie, jeszcze nie, jeszcze mam, jeszcze mam rok.
Bo jest trzydzieści sześć miesięcy, więc jeszcze mogę jej używać. Więc bardzo Wam polecam, doskonały kosmetyk i tak jak czytałam też tak na szybko recenzję na Wizażu, również ma doskonałe recenzje, więc to nie jest tylko moja y, oderwana od rzeczywistości opinia. Dwa linery w pisaku. Jeden to jest z firmy Paese, a drugi to jest z firmy Golden Rose, to jest Paese Waterproof, Waterproof. Paese Waterproof Liquid Eyeliner i Golden Rose nazywa się dokładnie Precision Liner Intense Black. Oba są wodoodporne, szybko schnące i długotrwałe. Paese jest droższy, kosztuje dwadzieścia sześć dziewięćdziesiąt, natomiast Golden Rose kosztuje siedemnaście. Jak gdybym miała Wam polecać, poleciłabym Paese, ponieważ ma troszeczkę fajniejszy moim zdaniem aplikator. Jest trochę krótszy, jest trochę mniej sprężysty, ale moim zdaniem jest trochę łatwiej kontrolować, szczególnie jak już wyciągamy kreskę poza, poza oko, robimy tą jaskółkę, wtedy łatwiej mi się rysuje właśnie ten, to wyciągnięcie tym linerem z Paese. Natomiast Golden Rose jest trochę bardziej, to jest podobne do, ta gąbeczka jest podobna do gąbeczki z Artlinera, jest trochę bardziej sprężysta, ale jest trochę za długa moim zdaniem, albo jest ta część taka naj, najbardziej wąska jest zbyt długa i on jest taki trochę, trochę jak się nie ma wprawy, to można sobie narysować falę Dunaju zamiast kreski, ale oprócz tego oba się sprawdzają bardzo dobrze, długo się utrzymują na oku. Może nie, nie pływałam z nimi w basenie, ani nie, nie chodziłam w deszczu specjalnie, ale na takie codzienne używanie nie zauważyłam, żeby się ścierały, żeby się kruszyły, więc bardzo dobre produkty. Z tym, że tak jak przy każdym linerze, takim właśnie w formie pisaka, czy linerze na przykład kremowym, trzeba koniecznie przygotować dobrze oko, czyli nałożyć bazę pod cienie i przynajmniej jeden cień bazowy, bo na przykład przy takiej budowie oka jak moje, jeżeli tego nie zrobię, to będę miała odbity liner tutaj ponad załamaniem po jakimś czasie. I dwa produkty do ust. Ja Wam bardzo, bardzo polecam produkty do ust z N Y X-a. Moim zdaniem za cenę, którą trzeba zapłacić, są doskonałe, są no, rewelacyjne. Na razie tylko chyba jeden mi się nie spodobał, jego konsystencja, a poza tym błyszczyki, szminki, wszystko mi się bardzo podobało. Soft Matte Lip Creams, no rewelacja. Tutaj Wam pokażę dwa produkty. Ja bardzo lubię błyszczyki z serii Round, to jest Round Gloss. I on kosztuje, ja je kupuję na stronie Cherry Culture, on kosztuje dwa pięćdziesiąt, dwa dolary pięćdziesiąt, więc to jest naprawdę niewielka cena, poniżej dziesięć złotych, nawet z przesyłką pewnie by tak wyszło. Więc wspaniały, to jest akurat odcień Real Nude numer trzydzieści cztery. To jest taki odcień, jaki mam, jaki mój kolor ust, bardzo, bardzo zbliżony, mam go teraz też na ustach. Wspaniały produkt, jest taki, tego, jest taki dosyć gęsty, ale na tyle gęsty, żeby się właśnie dobrze na ustach utrzymać, żeby nie, nie zanikał bardzo szybko, ale nie jest też na tyle gęsty, żeby się kleił, żeby był taki bardzo wyczuwalny na ustach, jest bardzo lekki, ma dosyć intensywny kolor, nie musimy nakładać wielu warstw, więc wspaniały, wspaniały kosmetyk. Bardzo je lubię.
I druga, drugi produkt to jest szminka z serii Matte Lipstick. To jest odcień Tea Rose M L S jedenaście. Już Wam pokażę jedno i drugie. Nie zrobiłam Wam swatcha z błyszczyka. Tu mamy szminkę i błyszczyk. Szminka, matowa szminka z N Y X-a jest najlepszą, jaką używałam. Jest y, wspaniała, nie podkreśla suchych skórek. Ja specjalnie jakoś o usta bardzo nie dbam, robię sobie peeling od czasu do czasu, ale nie jakoś regularnie. I mogę nałożyć tą szminkę bez jakiegoś specjalnego przygotowania ust i nie podkreśli suchych skórek, nie wydaje się ciężka, ma intensywny kolor i jest trwała, ładnie się ściera, nie, nie skończy się tak, że będzie miał tylko obwódkę szminki dookoła ust, więc jest, no jest rewelacyjna. Kosztuje trochę więcej niż, niż błyszczyk, kosztuje pięć dolarów, ale polecam Wam, na stronie Cherry Culture jest często wiele promocji, szczególnie z okazji różnych świąt amerykańskich. Bardzo często właśnie mają tam różne zniżki. I też właśnie N Y X ma bardzo często zniżki na tej stronie. Więc te dwa produkty szczególnie polecam, oprócz tego Soft Matte Lip Cream są również wspaniałe, ale no, generalnie produkty do ust z N Y X-a moim zdaniem są rewelacyjne, mogę je wyróżnić spośród całej gamy produktów N Y X. I to wszystko na dzisiaj. Dajcie mi znać, jakie są Wasze ulubione tanie produkty. Wiem, że nie uwzględniłam niczego z takich najbardziej znanych firm w Polsce, jak na przykład Essence, czy Catrice, czy Wibo na przykład, ale nie mam do nich dostępu aktualnie. Nie chcę ich sprowadzać specjalnie z Polski, ponieważ nie potrzebuję nowych kosmetyków. Poza tym Essence starałam się polubić, ale jakoś moje te próby kończyły się raczej słabo. Nic mi nie przypadło do gustu za bardzo z, z Essence, bardziej może Catrice, ale akurat nie mam nic takiego do pokazania w tym momencie. Mam nadzieję, że filmik się Wam spodobał, że może trochę Wam pomoże oszczędzić, a zainwestować w dobre kosmetyki. A ja się już dzisiaj z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych filmikach.